W ubiegły weekend odbyła się druga edycja Festiwalu Bliskości. Nazwa wydarzenia jawi się z jednej strony jako lekko enigmatyczna, ale też i bardzo intrygująca.
Jest to takie wydarzenie, które kierujemy do rodziców, dzieci w każdym wieku. I to jest wydarzenie, które ma na celu wesprzeć rodziców w podnoszeniu też takich kompetencji rodzicielskich oraz w rozwoju osobistym, ale również zapraszamy nadal całe rodziny z dziećmi, bo jest tu u nas świetna zabawa, co zapewne słychać w tle. Aktualnie bańki, gigant i inne atrakcje. Więc jest to takie wydarzenie dla rodziny, dla wzmacniania rodziny w różnych aspektach.
Skoro wydarzenie rodzinne, to nie mogło zabraknąć atrakcji dla najmłodszych, jak i również czegoś, co zainteresuje ich rodziców.
Właśnie kończy się wykład, w zasadzie warsztaty Joanny Janowicz dotyczące rezyliencji, o tym, jak odzyskać taką, czy zyskać rodzicielską moc dzięki właśnie rezyliencji, jak uzyskać spokój wewnętrzny. Na górze mają miejsce bardzo, bardzo wartościowe warsztaty na temat złości. Jak radzić sobie ze złością, jak radzić sobie w obliczu złoszczącego się dziecka. Mocny 6-godzinny warsztat z Agnieszką Koluch-Horbowicz.
Wśród tematów wykładów, warsztatów i sesji znalazło się coś zarówno dla duszy, jak i dla ciała.
O 14:00 zaczynamy warsztat w moim malutkim domku z arteterapeutką, psychoterapeutką Lucyną Ruszkiewicz, a od 16:30 joga twarzy, bo wychodzimy z założenia, że rodzic, który dobrze wspiera swoje dziecko, to taki rodzic, który ma duże zasoby własne, który jest trochę zrelaksowany, trochę rozumie, co się z nim dzieje i ma się ze sobą dobrze.
Organizatorzy zapewniali jeszcze przed rozpoczęciem wydarzenia, że każdy rodzic powinien znaleźć na festiwalu coś interesującego dla siebie. Tak też było w rzeczywistości, za co inicjatorom przedsięwzięcia należą się duże wyrazy uznania.
Naprawdę każdy, jestem przekonana, że każdy rodzic znalazłby tutaj coś dla siebie, dlatego miło nam rodziców gościć i jeszcze tylko wspomnę, że mamy taką możliwość dzięki temu, że całe zadanie jest finansowane ze środków miasta Szczecinek, także drodzy rodzice, robimy dużo fajnych rzeczy, zapraszamy do nas, bo myślę, że warto.
Rodziców zainteresowanych działalnością Szczecineckiej Przestrzeni dla Rodziny oraz chcących zasilić szeregi tejże społeczności zapraszamy na fanpage grupy. Wystarczy na Facebooku wpisać hasło Przestrzeń dla Rodziny Szczecinek, aby uzyskać komplet potrzebnych informacji.